Na wspaniałym gobelinie wszechświata, gdzie światło walczy z ciemnością, pojawia się jedno pytanie. Gdzie był Jezus podczas buntu Lucyfera? Wyobraźcie sobie przez chwilę kosmiczne zderzenie, które wstrząsnęło samym niebem, gdy najjaśniejszy anioł zwrócił się przeciwko swemu Stwórcy. Jednak pośród tego chaosu Jezus nie był cichym obserwatorem. Stał się silny jako ucieleśnienie boskiej miłości i sprawiedliwości. Dzisiaj zagłębimy się w Pismo Święte, aby odkryć potężną rolę, jaką odegrał w tym kluczowym momencie. Przygotujcie się więc na oświecenie, a skoro już tu jesteś, nie zapomnij zasubskrybować i podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Skąd pochodzisz i jak Jezus czynił cuda w twoim życiu? Pamiętaj, Jezus cię pobłogosławi i jest zawsze z tobą. Lucyfer, niegdyś nosiciel światła, zajmował szanowaną pozycję w królestwach niebiańskich. Pismo Święte opisuje go z podziwem, który sugeruje istotę o niezrównanym pięknie i mądrości. W księdze Ezechiela dwadzieścia osiem, dwanaście, siedemnaście obrazy użyte do przedstawienia Lucyfera są niemal poetyckie i przedstawiają stworzenie zaprojektowane z Bożą łaską i ozdobione blaskiem drogich kamieni. Nie był tylko aniołem, był być może najwyższym z archaniołów, namaszczonym i pełnym mądrości, odzwierciedlającym chwałę samego Boga. W niebiańskim porządku Boga archaniołowie służyli określonym celom i wykonywali Bożą wolę w całym kosmosie. Lucyfer znajdował się wśród tych potężnych istot, jeśli nie na szczycie ich hierarchii. Jako cherubin stróż, jego rolą była ochrona i zachowanie świętości domen niebiańskich, dbając o to, aby boskie cechy Boga emanowały poprzez stworzenie. Jego obecność byłaby inspirująca, budząca szacunek i podziw ze strony innych zastępów anielskich, postaci odzianej w czystość i cel. Jednak w tej znakomitej tożsamości kryją się nasiona niezadowolenia. Pismo Święte mówi nam w księdze Izajasza czternaście, dwanaście piętnaście o pragnieniu Lucyfera, które przekształciło się z jego boskiego powołania w ambicję, która przyćmiła szacunek pychą. Słowa proroka Izajasza stanowią zapadający w pamięć opis buntu. Wstąpię do niebios i wyniosę tron mój ponad gwiazdy Boże. Ta deklaracja nie jest głosem pokory czy służalczości, ale ambicji domagającej się roszczeń do samego boskiego tronu. Pragnienie statusu podobnego do Boga zrodziło się z dumy, podstępnego nasienia, które przemieniło serce niegdyś wypełnione boskim światłem w tęsknotę za własną chwałą.
Lucyfer błędnie wierzył, że jego piękno i mądrość były wystarczającym powodem, aby rzucić wyzwanie Bogu w nadziei, że wyrzeźbi swoje panowanie, w którym zasiądzie jako najwyższy. To dążenie złamało harmonię niebios, zmieniając go ze strażnika Bożego światła w symbol dumy i buntu. Każdy krok na drodze do upadku Lucyfera jest naznaczony celowym odejściem od boskiego porządku. Biblia używa obrazów spadających gwiazd, aby ująć tę zmianę, niegdyś świetlistą obecność, która teraz wyłania się spiralnie ze swojej ustalonej konstelacji. To niebiańskie zejście oznacza punkt zwrotny, oznaczający przejście Lucyfera w szatana, przeciwnika. W ramach tej przemiany traci swoją pozycję i wkracza na ścieżkę, która ma stać się uosobieniem wszystkiego, co jest sprzeczne z Bogiem. Narracja Lucyfera uczy nas o przemieniającej mocy dumy. W tej niebiańskiej historii kryje się przestroga dla ludzkości. Echo przypominające, że dary nadawane przez Boga mają na celu wypełnienie Jego zamierzenia, a nie przeciwstawienie się Jego panowaniu. Odzwierciedla zmagania stojące w ludzkiej egzystencji, gdzie ambicja i duma mogą odwieść człowieka od boskich zamiarów, wpływając nie tylko na osobiste losy, ale także wpływając na kosmiczną równowagę. Duma pozostaje groźnym przeciwnikiem, widocznym w skłonnościach dzisiejszej ludzkości do wywyższenia się. Rodzi to pytania w duchowej świadomości. W jaki sposób można zapewnić życie w pokorze i służbie, odzwierciedlając obraz Stwórcy, a nie jego zniekształcone odbicie. Takie refleksje proszą o duchową pracowitość, wymagając modlitwy i kontemplacji, aby kierować podróżą życia ze świadomym zwróceniem serca na Boga. Zrozumienie upadku Lucyfera wpływa również na nasze postrzeganie wyborów moralnych i etycznych. To opowieść wzywająca do czujności wobec wszystkiego, co stara się wznieść siebie ponad boskie powołanie lub dobro społeczności. Podróż każdego człowieka ukazuje ten kosmiczny dramat na mniejszą skalę. Dążenie do integralności, opieranie się pokusom obiecującym wywyższenie kosztem duchowej harmonii. Ta duchowa narracja, osadzona w pierwszym rzędzie wolnej woli, pokazuje wrażliwość miłości, że boska moc pozwala buntować się nawet jej stworzeniu. Wolność, którą Bóg dał aniołom, rozciąga się na ludzkość, niosąc za sobą głębokie implikacje dotyczące wyborów i konsekwencji. Historia Lucyfera nie dotyczy tylko upadku, ale także dynamiki królestwa, podkreślając niezachwiane zaangażowanie Boga w wolną wolę pomimo buntu.
Zatem badając drogę Lucyfera do wielkości i późniejszy upadek, widzimy coś więcej niż tylko opowieść o buncie. Dostrzegamy istotną lekcję Bożej miłości i sprawiedliwości. Ostrzega, że prawdziwe wywyższenie nie wynika z wywyższania się, ale ze służenia i utrzymywania boskiej prawdy. Jest to droga, którą ludzkość może naśladować, aby zbliżyć się do Boga. Rozdział ten kładzie podwaliny pod zrozumienie wynikającego z tego niebiańskiego konfliktu, wyostrzając uwagę na niebiańskiej dynamice i konsekwencjach, jakie mogą wyniknąć, gdy zakłócona zostanie boska harmonia. W miarę jak przechodzimy do kolejnej fazy tej kosmicznej narracji, jesteśmy przygotowani na zbadanie epickiej bitwy toczącej się w niebiosach, na zawsze zmieniającej bieg królestw duchowych i ziemskich, na rozległym obszarze kosmosu, gdzie chwały nieba wychwalają Bożą wspaniałość, wybuchł moment bezprecedensowego wstrząsu, zderzenia, które rozprzestrzeniło się po całym stworzeniu. To była niebiańska wojna, konflikt, który miał swoje korzenie w dumie i buncie, o których mówiliśmy wcześniej, wraz z upadkiem Lucyfera. To tutaj w Apokalipsie dwunaście rozgrywa się dramat, z żywym przedstawieniem kosmicznej bitwy pomiędzy siłami dobra i zła, prowadzonej przez Archanioła Michała i upadłego Lucyfera, teraz przemienionego w szatana, przeciwnika. Scena ta przedstawia dramatyczną wizję kobiety ubranej w słońce, przez wielu uczonych identyfikowanej jako reprezentująca lud Boży, czy to poprzez Izrael, czy Kościół. U jej stóp księżyc, a na jej głowie korona z dwunastu gwiazd. Ten obraz oddaje nie tylko piękno i wdzięk, ale także boski cel oznaczający kosmiczną rzeczywistość, w której wydarzenia ziemskie i niebiańskie są nierozerwalnie powiązane. Na tym tle wyłania się wielki czerwony smok, opisany jako mający siedem głów i dziesięć rogów. Postać o przerażającej mocy i złośliwości, reprezentująca szatana i jego niszczycielskie siły. Ten smok, Lucyfer, teraz pogrążony w buncie, jest gotowy pożreć dziecko tej kobiety, gdy tylko się urodzi, co ilustruje jego desperację, by pokrzyżować Boży plan. Jednak dziecko, często postrzegane jako postać mesjańska, zostaje porwane do Boga i jego tronu, podczas gdy kobieta ucieka na pustynię, do sanktuarium przed gniewem węża. Ten wątek narracyjny nie tylko nawiązuje do starożytnych proroctw, ale także wplata się w narodziny i ochronę Zbawiciela, przygotowując grunt pod niebiańską konfrontację.
W sferach niebiańskich toczy się bitwa. Michał i jego aniołowie powstają, by walczyć ze smokiem i jego upadłymi towarzyszami w walce nie tylko o siły fizyczne, ale także o głębokie siły duchowe, zakorzenione w lojalności, sprawiedliwości i prawości. To nie jest zwykły konflikt. Ucieleśnia istotę kosmicznej sprawiedliwości, gdzie bunt i duma nie mogą współistnieć z boską świętością. Michał, reprezentujący boski autorytet i siłę, stoi na czele, prowadząc zastępy niebieskie z nieustępliwym postanowieniem, ucieleśniającym boski dekret mówiący, że bunt nie może mieszkać na dziedzińcach Wszechmogącego. Bitwa jest nie tylko skuteczna, ale i celowa. To zderzenie wiecznych przeznaczeń, obrona światła przed ciemnością, prawdy przed oszustwem. Wizje niebiańskich mieczy i aniołów w zbroi wypełniają narrację. Każdy anioł jest nie tylko wojownikiem, ale wysłannikiem boskiej woli, zaangażowanym w konflikt, który zadecyduje o duchowej równowadze wszechświata. To nie jest zwykły mit, to symbol prawdziwej wojny duchowej, która według teologów nadal ma wpływ na nasz dzisiejszy świat, w którym każde ludzkie serce jest polem bitwy między dobrem a złem. Gdy rozbrzmiewają hymny bitwy, smok zostaje pokonany nie samą siłą, ale dzięki boskiej sprawiedliwości, która wykonuje decydujący cios przeciwko buntowi. Lucyfer, teraz zdemaskowany we wszystkich swoich złośliwych zamiarach, zostaje wyrzucony na ziemię. Nie jest już aniołem światłości, ale pokonanym przeciwnikiem. Jego wygnanie z nieba oznacza zdecydowane zwycięstwo, ilustrujące nie tylko upadek pychy i buntu, ale także triumf boskiego porządku i łaski. Dla królestw niebiańskich to wygnanie jest powodem do radości, przywróceniem czystości i pokoju. Jednak dla ziemi oznacza to nową, bardziej intensywną walkę. Szatan, pełen wściekłości, wiedząc, że jego czas jest krótki, kieruje swoją uwagę na ziemię, zdecydowany prowadzić swoją bezbożną wojnę przeciwko ludzkości, odbiorcom boskiej miłości i odkupienia. Na tym polega ciężar niebiańskiej walki. Przypomnienie, że duchowa bitwa rozpoczęta w niebiosach odbija się echem w naszym codziennym życiu, wzywając każdego wierzącego, aby stał niewzruszenie w wierze, kierując się wiecznym zwycięstwem odniesionym na niebiańskich dworach. Zatem kosmiczna bitwa namalowana w objawieniu jest czymś więcej niż starą epicką sagą. Służy wierzącym jako potężne przypomnienie o żywotnym znaczeniu duchowej czujności, odwagi i niezachwianej ufności w boską moc, która zwycięża wszelkie zło. Zrozumienie tej niebiańskiej narracji daje wierzącym siłę do zaangażowania się w ich własne duchowe bitwy, z pewnością, że zwycięstwo należy do tych, którzy są zgodni z boskimi celami ustanowionymi od samego początku stworzenia.
Podczas burzliwego okresu niebiańskiego buntu, wydarzenia szczegółowo zbadanego w poprzednim rozdziale z symbolicznym bogactwem, zatrzymujemy się, aby zastanowić się nad znaczącym, często zadawanym pytaniem, jaka była rola Jezusa podczas tego niebiańskiego przewrotu? Zrozumienie tego pociąga za sobą zagłębienie się w ponadczasowość, autorytet i boską obecność Jezusa przedstawioną w Piśmie Świętym, co jest kluczowe dla uchwycenia Jego wpływu na duchowe sfery i wydarzenia. Początkowe wersety Ewangelii Jana stanowią podstawę tych poszukiwań. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Jana jeden jeden. Werset ten mówi o wiecznym współistnieniu Jezusa, zwanego Słowem, z Bogiem. Podkreśla nie tylko Jego obecność od samego początku, ale także Jego integralną rolę w samej strukturze stworzenia. Twierdząc, że wszystko przez nie się stało, Jana jeden trzy, Pismo Święte wyraźnie przekazuje władzę Jezusa i Jego zaangażowanie w stworzenie, pozycjonując Go jako postać głęboko zaangażowaną w powstanie wszechświata i zorganizowany porządek istot niebiańskich. List do Kolosan dodatkowo potwierdza to swoją głęboką deklaracją. Wszystko bowiem przez Niego i dla Niego zostało stworzone, rzeczy na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne. Wszystko zostało stworzone przez Niego i dla Niego, Kolosan jeden szesnaście. Zapewnia to soczewkę, przez którą można spojrzeć na bunt. Chociaż kosmiczny konflikt, jak szczegółowo opisano w objawieniu dwanaście, koncentruje się wokół walki i późniejszego upadku Lucyfera, istotne jest uznanie, że Jezus z samej istoty swojej istoty i roli w stworzeniu posiada najwyższą władzę nad wszystkimi istotami duchowymi. Jego świadomość i wpływ na te wydarzenia mają charakter nie tylko obserwacyjny, ale głęboko autorytatywny. Zrozumienie roli Jezusa w tym okresie obejmuje także kontemplację Jego głębokiej świadomości niebiańskiej dynamiki, która ma tu miejsce. W Ewangelii Łukasza dziesięć osiemnaście znajdujemy wymowną wypowiedź Jezusa. Widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Oświadczenie to nie jest przedstawiane jako relacja z drugiej ręki, ale jako obserwacja z pierwszej ręki wskazująca na wszechwiedzę Jezusa i Jego ponadczasową obecność w wydarzeniach duchowych. Był świadkiem upadku nie jako odległe bóstwo, ale jako aktywny uczestnik mający głęboki wpływ na rzeczywistości duchowe. Zastanawiając się nad zaangażowaniem Jezusa w bunt Lucyfera, musimy zbadać jego pozycję jako władzy centralnej, której słowo i wola określają kontury boskiej sprawiedliwości i porządku. Ze swej natury posiada on moc utrzymywania lub burzenia porządku w królestwach niebiańskich. Bunt nie nastąpił w próżni oddzielonej od jego boskiego autorytetu, ale w ramach, w których jego moc i cel pozostały niekwestionowane. Co więcej, jego rola wykracza poza jego władzę i zaangażowanie w stworzenie.
Obejmuje Jego moralną i duchową suwerenność. Poprzez swoją wieczną obecność Jezus ukazuje ucieleśnienie boskiej prawdy i prawości, czyli elementów, które jaskrawo kontrastują z oszustwem i buntem prowadzonym przez Lucyfera. W tej kosmicznej konfrontacji wrodzona prawda Jezusa stanowi przeciwieństwo wywrotu i zniekształcenia Lucyfera. W świetle swego boskiego punktu widzenia Jezus ucieleśnia ostateczne zwycięstwo nad siłami buntu. Chociaż opowieść o buncie celestialnym naznaczona jest konfliktem i podziałami, ostatecznie uwydatnia nieustępliwą suwerenność i przewidywalność Jezusa. Ta suwerenność jest świadectwem Jego niezrównanej władzy nad siłami duchowymi, co jest zgodne z szerszą narracją biblijną, która konsekwentnie potwierdza Jego rolę Króla Królów i Pana Panów, którego panowanie wykracza poza wszelki czas, przestrzeń i istoty. Kontemplując tę głęboką rzeczywistość kosmiczną, istoty zarówno niebieskie, jak i ziemskie są wezwane do uznania i oddania czci Jezusowi nie tylko jako biernemu obserwatorowi kosmicznych wydarzeń, ale jako odwiecznemu Logosowi, architektowi i podtrzymującemu wszystko, co istnieje. To uznanie niesie ze sobą implikację niezachwianej wierności, a temat ten płynnie przechodzi do następnego rozdziału, gdy zastanawiamy się nad pełnią boskości Jezusa i naszym zobowiązaniem do pełnego i wiernego naśladowania Go. Dzięki takiemu uznaniu jesteśmy zaproszeni do odnalezienia pewności w Jego autorytecie i czerpania sił z niezachwianej pewności Jego wiecznej suwerenności. Po tym, jak w poprzednim rozdziale zagłębiliśmy się w kosmiczny teatr niebiańskiego buntu i strategiczne miejsce Jezusa w nim, teraz przenosimy wzrok na wspaniałą panoramę Jego boskiej tożsamości i naszego powołania do wiary. W tym rozdziale zgłębiamy jedną z najgłębszych tajemnic wiary chrześcijańskiej – pełnię boskości Jezusa, jak oświadczono w liście do Kolosan dwa dziewięć. Albowiem w Chrystusie cała pełnia bóstwa żyje w postaci cielesnej. Apostoł Paweł artykułuje tutaj prawdę o monumentalnych implikacjach. Cała natura Boga jest dana Jezusowi. To objawienie skłania nas do głębokiej refleksji. Wyobraź sobie bezgraniczność Boga, architekta czasu i Pana kosmosu, zamieszkującego całkowicie w Chrystusie. Przenosi Jezusa z zaledwie godnej uwagi postaci historycznej do boskiej obecności, którą ludzkość pragnie zrozumieć. Tutaj leży esencja Jego wiecznego istnienia, rdzeń, który płynnie łączy się z Jego rolą podczas niebiańskiego buntu, podkreślając Jego wszechmoc i wszechobecność przez całą wieczność.
Takie głębokie prawdy nie są abstrakcyjnymi rozważaniami teologicznymi przeznaczonymi wyłącznie do kontemplacji. Mają one dynamiczne implikacje dla naszego dzisiejszego życia, dotykając każdego aspektu naszej drogi wiary. Kiedy przechodzimy z sfer niebiańskich z powrotem na ziemię, tożsamość Jezusa pozostaje integralną częścią naszego zrozumienia tego, jak w znaczący sposób kierować egzystencją. Wyznać, tak jak Piotr w Ewangelii Mateusza szesnaście szesnaście, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, oznacza położyć ufność w tym, którego boska władza rządzi zarówno sferami widzialnymi, jak i niewidzialnymi. Jednak uznanie Jego boskości prowadzi nas do zaproszenia udokumentowanego w Ewangelii Mateusza szesnaście dwadzieścia cztery. Kto chce być moim uczniem, niech się zaprze samego siebie, weźmie swój krzyż i naśladuje mnie. To wezwanie do naśladowania wymaga czegoś więcej niż tylko biernego przyzwolenia. Skłania do aktywnego zaangażowania. Podążanie za Chrystusem oznacza zaangażowanie wszechogarniające i zaufanie w Jego suwerenną kontrolę nad nieprzewidywalnymi ścieżkami życia. Jest zaproszeniem do relacji, w której przyziemność splata się z boskością, przekształcając nasze ludzkie zmagania w odważne akty wiary. Głębia tego wezwania jest zniechęcająca, a jednocześnie wzmacniająca. Zapewnienie, jakie się z tym wiąże, zostało wzmocnione w liście do Hebrajczyków trzynaście pięć, gdzie Bóg obiecuje: nigdy cię nie opuszczę i nigdy cię nie opuszczę. Ta absolutna pewność stanowi kamień węgielny naszej nadziei. W każdej próbie i triumfie Jego obecność idzie przed nami, oferując przewodnictwo, gdy przemierzamy wzburzone morza życia, podobnie jak apostołowie, którzy zaufali Jego boskości pośród wzburzonych wód. Przyjęcie pełnej boskości Jezusa jako osoby wierzącej ma charakter przemieniający. Jest to impuls ponaglający nas do prawdziwego bycia uczniem, gdzie nasza wiara staje się aktywnym poszukiwaniem integralności i miłości w świecie często podzielonym przez narracje dzielące. Wzywa nas do ucieleśnienia żywego świadectwa wierności i oddania. Ta droga bycia uczniem, rozpoczynana poprzez codzienne branie krzyża, nie jest ani łatwa, ani pozbawiona ofiar. Jednak oddając swoje życie, odnajdujemy cel i ostatecznie głębokie poczucie połączenia z Jego boską misją. Co więcej, poprzez uznanie najwyższego autorytetu Jezusa odkrywamy ramy umożliwiające kierowanie relacjami, podejmowanie decyzji etycznych i rozwój osobisty. Jego nauczanie zachęca nas do sprawiedliwego postępowania, miłowania miłosierdzia i pokornego chodzenia z Bogiem, Poryczy Micheasz sześć osiem.
Podążanie za Jezusem wiąże się z przemianą serca, pozwalającą, aby Jego miłość przepływała przez nas w aktach dobroci i współczucia. Nasza wiara w mniejszym stopniu opiera się na rytuałach, a bardziej na pogłębianiu relacji, która kształtuje nasz światopogląd, wpływając na to, jak podchodzimy do każdego aspektu życia, od rozwoju osobistego po angażowanie się w szersze problemy społeczne. Stajemy się częścią szerszej narracji o odkupieniu i odnowie, działając jako naczynia pokoju w niespokojnych czasach. Przyjmując pełnię boskości Jezusa, nasza wiara wykracza poza zwykłe uznanie i staje się aktywnym wyrazem, w którym Jego obecność w naszym życiu funkcjonuje zarówno jako pocieszenie, jak i wyzwanie. Pocieszenie wynikające ze świadomości, że Jego boski cel stanowi podstawę naszego istnienia i wyzwanie, napędzające nas do prowadzenia życia nie ograniczającego się do własnego interesu, ale rozwijanego poprzez miłość i służbę. Zatem nasze powołanie do wiary wykracza poza zwykłą wiarę. Staje się to podróżą, podczas której ucieleśniamy Jego nauki, odzwierciedlając Jego łaskę i prawdę światu tęskniącemu za nadzieją. Uznając Jezusa za w pełni Boga, podążamy Jego ścieżką, pewni Jego wiecznego towarzystwa, gdy poruszamy się po zawiłościach i radościach życia, prowadzeni przez Ducha Świętego. Kończąc ten rozdział, zasiewamy nasiona refleksji, gdy przechodzimy do odkrywania praktycznych sposobów, w jakie ta boska relacja rozwija się w naszym życiu. Nadchodzące rozdziały pomogą nam zrozumieć, jak żyć tym powołaniem w sposób świadomy i celowy w każdej sferze wpływów, w której żyjemy.